Witam serdecznie, Odyn z tej strony, moi drodzy. Taki odcinek zupełnie inny aniżeli zawsze. Słuchajcie, podziałało się kilka rzeczy przez ostatni czas. Pierwszą taką istotną rzeczą jest to, że w poprzednim odcinku byliśmy na Balatonie z Kubą i się umówiliśmy jakiś czas temu, że pojedziemy jeszcze raz na ten Balaton. I byliśmy na tym Balatonie i słuchajcie, mieliśmy tam na tym Balatonie nocować, natomiast było zbyt zimno w nocy i wróciliśmy po prostu do mnie i postanowiliśmy się po prostu przespać w mieszkaniu. I podczas tego, jak żeśmy spali w mieszkaniu, to stało się coś okropnego. Jak się obudziliśmy rano, to się kapliśmy w ogóle co? Zobaczcie. Kolejny dzień rano i niestety Kubusia okradli w nocy nad Rawą. Kuba załamany.
No.
Co możemy powiedzieć?
Fajny był Equinox.
Fajny był Equinox. To jest jedna sprawa. A druga sprawa, żeśmy przyjechali do chałupy, bo było zimno, a byliśmy w busie spać tam.
No.
No i niestety. Patrzcie, Equinoxa ukradł, ale tutaj jest jeszcze Deus.
I Deusa zostawił.
Deusa zostawili. No i teraz czekamy na policję i no będziemy to zgłaszali. Znaczy no Kuba już zadzwonił i zgłosił. No ale nieprzyjemnie. I tutaj klucz, którym została wybita szyba. Detektor został skradziony również z słuchawkami Questa i takiego czegoś chyba za bardzo nie będzie na, na żadnych jakichś tam O L X-ach, Allegro. Nie ma takich kompletów po prostu. Więc jak ktoś z was zobaczy jakiegoś Minelaba osiemset z tymi słuchawkami Questa, to niech się do mnie zgłosi. I to jeszcze postaram się wam podać numer seryjny w ogóle do tego detektora, bo ty to gdzieś tam masz na papierach, nie?
Tak, ja mam całe papiery i paragony od niego.
E, ta. I zróbmy to na takiej zasadzie, że jak ktoś z was, ja jeszcze będę na pewno wspominał o tym na odcinkach, że jak ktoś z was kupi taką osiemset z takimi numerami, numerami seryjnymi, które tu widzicie, to ja z chęcią odkupię ten detektor yy, od was, bo albo nie, to będzie na jakiejś takiej zasadzie zrobione, że w momencie, w którym wy to kupicie, to wam te pieniądze jakby przepadną w momencie, w którym, w którym, że jest kradziony, dokładnie.
Okaże się, że on jest kradziony, tak? O.
I zrobimy to tak, żebyście wy nie byli w ogóle stratni, ale żeby te dane tego złodzieja wypłynęły, bo yy, chyba w taki sposób da się to zrobić. Nawet jeżeli on tą naklejkę z tymi numery, numerami seryjnymi zdrapie, to jak się chyba wpina detektor do komputera i ładuje się nowy soft, to tam jest numer seryjny detektora. Miejmy nadzieję, że ten facet w ogóle nie jest świadomy tego, że to jest tak dobrze oznaczony sprzęt i że tak, taki komplet yy, nietypowy ukradł. Jeszcze raz powtarzam, z tymi słuchawkami tego Questa, no. Czekamy na policję, zobaczymy, jak się sprawa rozwinie. No na policję nie wiem, czy tam jest w ogóle No ale natomiast trzeba zgłosić, bo potem, żeby nie było jakichś tam niesnacek. No i zobaczymy, jak się sprawa rozwinie, no. Jeszcze znikło C B Radio i co jeszcze?
I chyba to wszystko. Nie wiem, czy kabel do ładowania, czy był wpięty, czy nie, ale prawdopodobnie nie.
Kabel do ładowania może, no.
Także no, z tego, co na razie zobaczyliśmy, bo nie chcemy też ruszać tego auta, tego całego układu, jaki oni zostawili, no to wyrwali C B Radio, wzięli Minelaba, zostawili ProPointer praktycznie na wejściu, no i Deusa z tyłu, więc no dosyć dziwne to było zachowanie.
Mam nadzieję, że się uda tego faceta znaleźć. Tak czy inaczej, no zobaczymy, jak się to rozwinie. Ja się w Londynie bałem, ale pod domem nigdy bym na to nie wpadł, że tutaj może się coś takiego zdarzyć. Słuchajcie, detektor został przypadkiem skradziony ze względu na to, że tu była antena, tak? Nie, tu był kabel.
Była antenka od C B Radia, taka króciutka.
Taka króciutka i się połasili na to C B Radio.
Dosłownie. To wzięli C B Radio, a zostawili detektor.
A detektor przy okazji.
To przy okazji wzięli, nie?
sto pięćdziesiąt by było, a tak jest.
No ile, ile takie C B Radio może kosztować kradzione? No stówę? No kurde, no alkohol jest, natomiast no głupotą jest dla mnie to, że kurde zostawili ProPointer, tak?
No na, na alkohol jest.
Więc to nie mógł być ktoś, kto się zna na wykrywaczach. To, to było całkowicie przez przypadek.
I co się okazało?
New Parking Surveillance Video, czyli prawdopodobnie jest nagranie z postoju. Może.
A czemu, czemu żeś teraz się kapnął, że masz kamerę?
<laughs> Zapomniałem o niej, byłem za lusterkiem.
<laughs> A już jest jakieś, jakieś półtorej godziny albo dwie godziny po tym wszystkim i dalej czekamy na policję?
Kompletnie.
No i się okazało, że... No to weź to odtwarzaj, zaraz zobaczymy.
No to czekaj, wrzucimy na laptopa, bo nie chcę tu...
Dobra. Tam na lewo są teraz policjanci, nie będę wam ich pokazywał, natomiast no spisują zeznania i tam jakieś zdjęcia robili i teraz o czymś tam gadają. Jest godzina piętnasta? Która jest? No, prawie piętnasta. Także <laughs> od jedenastej, a mieliśmy być na wykopkach.
Na wykopkach to ja szybko już nie będę.
Już jest po wszystkim, znaczy po wszystkim. Jedziemy po szybę. piętnaście złotych ludzie szyba. Aż się chce jechać. <coughs> Będziemy za chwilę.
Słuchajcie, szybka kupiona, wypolerowana, ale co się jeszcze okazało? Materac prawdopodobnie <laughs> ukradli.
Prawdopodobnie. Albo został w aucie, albo wzięli materac i pompkę.
No. Materac, materac ukradli, pompkę, a Deusa zostawili. To tylko mówi, jak ten Deus wygląda <laughs> żadnie. Oczywiście nie, no, detektor jest świetny i tak dalej, natomiast no, no, no chyba raczej nie.
Być może zostało w aucie ta pompka.
Natomiast kupiliśmy szybę za piętnaście złotych i jedziemy do domu. Kuba sobie przypomniał, że jeszcze coś innego mu ukradli.
Niestety.
Niestety. Słuchajcie, siatkę
Z zakupami.
z bułkami i z keczupem. I my dzisiaj musieli z rana jeść ser bez keczupu.
No. Wtedy jeszcze myśleliśmy, że ketchup jest w aucie.
A Deus został.
Cali uwaleni tym wszystkim.
Nie będziemy.
Godzina dziewiętnasta.
A my szyba robimy.
Szyba. Sąsiad przyszedł. Siemano sąsiad.
Siema.
Jest Kubuś.
Czekaj, troszkę przegrzemy.
Są klucze.
Przyszła.
Są drzwi, raczej drzwi.
Twoja strona.
Zaraz i będę po szybę.
No, pięknie.
I wszystko tip-top będzie.
Dobra, dobra, bo urwie. Klejnoty.
Kolejno tyle co. Zobaczcie, jak chodzi, jak nówka. A przyszedł jeszcze do nas ten pieseł z Grove Street. <laughs> Działa Kubuś, jest dobrze.
Chodzi, piętnaście złotych.
Mo- może w końcu się uśmiechniesz. <laughs> Na sto procent pojawią się komentarze, że Kuba głupio zrobił, że zostawił ten wykrywacz jeden i drugi w samochodzie. E, słuchajcie, ja tutaj no mieszkam już jakiś czas i nie wiem, ten detektor w aucie i w Fiacie Stilo go trzymałem i go teraz w busie trzymałem, trzymałem w, już, już mówię w, w czasie przeszłym, już teraz nie będę trzymał tego, tego, tego detektora w aucie. Kuba był u mnie chyba z osiem czy z dziewięć razy. Za każdym razem jak tutaj przyjeżdżał do mnie, jak żeśmy się umawiali, że rano pojedziemy na jakieś wykopki, to wnosił tutaj te detektory i nie wiem, co tam odpaliło, że nie wziął tych detektorów, chyba jakieś zmęczenie, bo żeśmy wrócili o godzinie dwudziestej, cały dzień żeśmy tam szukali, jeździli, jeszcze jakieś rękawice żeśmy tam kupowali, mniejsza z tym. Natomiast no, nie wiem czemu, ale pamiętam, jeszcze się go pytałem, czy mu nie pomóc czegoś wziąć, bo tyle tego się obładował. No a on mówi, nie, zostawi to, no i przyszliśmy, no i, no i stało się. Tam swoją drogą jeszcze do tego detektora wracając, to na, luz, na luzie to tak wszystko bierzemy, z tego, z tego Deusa się śmiejemy okropnie, że te bułki koleś wziął i ketchup, a Deusa za piątkę zostawił. Z tego względu, że no Mam ten sklep z tymi detektorami, jakoś się tą osiemsetkę po kosztach uda być może dorwać. Jak nie, to jakoś tam wspomogę Kubusia w tym wszystkim, żeby się kurde uśmiechnął w końcu. No ale mam nadzieję też, że uda się znaleźć tego faceta. Naprawdę, jak ktoś z Was w najbliższym, gdzieś tam w najbliższych dniach, bądź zakupił jakieś, nie wiem, trzy dni wstecz Minelaba osiemset, to sprawdźcie, czy nie ma on właśnie tych numerów seryjnych, o których tutaj była mowa, które pokazywałem. Kuba sprawdza cały czas wszystkie lombardy tutaj w pobliżu, więc jest szansa, że się coś tam uda z tym detektorem zadziałać. Jakbyście go zakupili, to ja go z chęcią odkupię. No i się jakoś tam, wiecie, dogadamy, żeby tego złodzieja gdzieś tam, wiecie, namierzyć i tak dalej, i tak dalej, żeby się udało jakoś odzyskać te pieniądze, które, no, albo ten detektor przynajmniej, a wam, wy na sto procent nie będziecie stratni, bo wiem, że się ta sprawa, jakbyście zakupili taki detektor i ja bym go od was wziął, odkupił, to to się będzie tam gdzieś w jakichś rozprawach gdzieś tam długo tam to szło. Natomiast ja tutaj wyłożę pieniądze, żeby nie było i żeby ten detektor po prostu dotarł w nasze ręce, a potem się nas to tam sądzi i nie wiadomo co i, i oby poszedł siedzieć ten hop. I teraz tak, słuchajcie, były też przez ostatnie dni ciekawe i miłe rzeczy, z tego względu, że jak wróciłem do Polski z Anglii, to tam w chałupach byłem z Brodatym Zbirem i z Irkiem na poszukiwaniach i trafiłem tą obrączkę, którą teraz widzicie. I słuchajcie, tego samego dnia, jak była publikacja tego filmu, zgłosił się do mnie hop i mówi, że kurde, Odyn, nie wierzy, dwa, dwa lata twój kanał oglądam, patrzę, a tu moja obrączka. I jak wysłałem to, ten film mojej żonie, to prawie że zemdlała. No i no, ja zawsze po każdej obrączce mam zawsze jakieś tam telefony, ale tutaj e, mąż Jagody, nie pamiętam jak kurka na, na imię miał, wysłał mi skrócony akt zawarcia tego aktu małżeńskiego i tak dalej. No i kurde, wszystko się zgadza i tak dalej. Przyjechał do mnie, proszę bardzo, jak tu uśmiechnięci są. Pozdrawiam serdecznie. No i obrączka trafiła do właściciela, także jedna fajna rzecz się stała, zadziałała. Ja jestem piekielnie zadowolony, że mogłem oddać jeszcze widzowi do tego obrączkę, którą zgubił trzynaście chyba lat temu. trzynaście lat temu, jakoś tak. I był jej szukać tam, to jest najlepsze. Sam kupił sobie detektor i szukał jej, ale nie znalazł. No a mi się udało. <laughs> To jest, to jest, to jest dobre. I teraz tak, miałem zrobić Q i A. I bardzo skrócę to, z tego względu, że tam pytań jest bardzo dużo. Jest przede wszystkim bardzo dużo pytań o to, czemu nigdzie nie jeżdżę, czemu siedzę w domu, czemu gdzieś jeżdżę po jakichś zbiornikach i nuda na kanale. Słuchajcie, nie ukrywam, że potrzebowałem troszeczkę czasu, żeby sobie odpocząć te, od tego wszystkiego, bo jednak to jest bardzo obciążające dla psychiki takie życie samotne w busie. Musiałem się tu pospotykać z rodziną, z kumplami, po prostu odnowić te wszystkie znajomości, no i pożyć, pobyć, tak, tak jak to się mówi, w, normal, w normalności. Tęsknię już za życiem w busie, ale Raz, nie jest już na tyle ciepło, żeby się fajnie w busie żyło w Polsce, a jeżeli chodzi o podróżowanie, no to nie jest to zbyt dobry czas chyba na wyjeżdżanie z kraju, tym bardziej, że co chwilę się słyszy, że a tutaj zamknęli kraj, a tutaj jest tylko tranzyt, a tu już tranzytu nie można, a tu jak chcesz wjechać, musisz mieć testy siedemdziesiąt dwie godziny przed z negatywnym wynikiem na to dziadostwo, a tutaj coraz większa jakaś jatka jest, jakieś kurde strajki, jakieś nie wiadomo jakie rzeczy, coraz większe restrykcje i ja sobie daruję na razie podróżowanie gdzieś tam po Europie. Miałem jakieś tam plany, żeby sobie wyjechać, ale nie wyobrażam sobie, nie wiem, znowu przechodzić tych kwarantan, jakichś głupot i ciągłego tego stresu związanego nie dość, że z poznawaniem cały, cały czas nowej jakiejś kultury, nowego lądu i nowej w ogóle ten jakiś tam praw, jeżeli chodzi o poszukiwania, bo bardzo dużo czasu spędzam na tym, żeby ogarnąć, jak w danym kraju jest z poszukiwaniem tam tych zabytków i tak dalej. A tutaj jeszcze dochodzi jakieś strefy żółte, czerwone i jakieś restrykcje, zamknięte strefy w każdym kraju. Na razie sobie dam z tym spokój. dwudziestego czwartego września złożyłem wniosek do W K Z-u na taki duży dość lasek. I dzisiaj jak ja to nagrywam, wy to rano zobaczycie, a ja to nagrywam w sobotę wieczorem. Ten, ten fragment, bo tak to chyba z trzy czy z cztery dni, mniej więcej z czterech dni jest ten materiał taki poklecony, bo tam nic nie robiłem za bardzo, tylko jeżeli chodzi o nagrywanie i szukanie. Później wam jeszcze pokażę może, co w, na tym Balatonie znaleźliśmy, ale mniejsza z tym. I jutro, znaczy w poniedziałek ma mi przyjść odpowiedź z tego W K Z-u, więc się zapowiada, że będę miał e, pozwolenie na dniach właśnie na, na ten wielki kawał lasu, także tam fajną nową serię zrobię. A jeżeli chodzi o podróżowanie i, i o van life na, na kanale, to yy, przerwa. W ogóle Webasto mi się zepsuło, nie wiem o co chodzi, świeżutka, świeżutka Chinka i, i padła. Będę musiał jechać do, do mechanika z tym Webasto. No dobra, tam w zasadzie jeszcze takich większych, większych pytań, takich, do których się odnieść chciałem, nie pamiętam. Na pewno tam jeszcze jakieś były takie istotne. Natomiast i tak już długo ten odcinek trwał, bo tutaj już siedem minut widzę na ekranie, że gadam do Was. Także no co, jak się podobało, to zostawić pierdółki. Jeszcze raz spróbujcie, jak ktoś kupił Minelaba, to z tym Minelabem zobaczyć, jakie macie tam numery seryjne. Jak ktoś ma takie same jak ten skradziony, to proszę zgłoście się do mnie na znalezione w wodzie małpa interia kropka p l. I tyle w mojej, i tyle z mojej strony. Trzymajcie się, cześć!